Długosz. Waldo Gomes. Waldo, świetny zwód. Waldo! Poprzeczka! Tam piłka chyba jeszcze odbita od kolana Aleksandra Kołesnykowa. No i tutaj dobrze zdążył Długosz. No ale Długosz zaryzykował, ale na jego szczęście zdążył to wszystko zaasekurować. Strzał na bramkę, kolejna interwencja golkipera Leszna. Neme. Dobre to zagranie, nie ma faulu. Świtoń, Żmiwski. Świtoń! Poprzeczka! Jeszcze poprawka, ale ten strzał jednak obok. Nieporozumienie w tym stałym fragmencie gry. Mateusz Lisowski. Lisowski, Lisowski, Taczak. Taczak! Broni Długosz, dobitka! Taczak, wycofanie. Zejście na prawą nogę i broni Długosz, a próbował Adrian Citko. Dobre to podanie, Waldo i Citko. Dobrze Citko, Kołesnykow, natychmiast zaskakuje do niego Konopacki. Douglas i Waldo, kapitalna interwencja. Lisowski, ależ akcja! Lisowski, Taczak, broni Długosz. Siecla. Konopacki, ależ nieporozumienie, Kołesnykow! Będzie szansa, ale ponownie Długosz. Konopacki, lewa noga. Szybkie wznowienie. Taczak, Taczak, ależ podanie! 1-0 dla Moksu, Aleksandr Kołesnykow. Już do Kamila Gryko, strata, Solecki. Solecki w indywidualnej akcji. Przeszła ta piłka między nogami. No i rozpoczynamy drugą połowę tego starcia. No muszą Leszczynianie zdecydowanie odważniej zaatakować. Świetnie, teraz to zrobił Lisowski. Długosz już na początku. Będzie szansa zrzutu z autu dla Leszczynian. Uderzenie Roberta Świtonia i dobra interwencja golkipera Moksu. Konkol krótko rozgrywa ten rzut z autu. Konkol uderza lewą nogą po raz kolejny Dobrenko dobitka, ale niestety obok. Solecki na prawą stronę boiska. Odbierają jeszcze futsalówkę gospodarze i Waldo Gomes! Ale broni Dobrenko. Długosz od bramki, daleki wyrzut. Dobra ta piłka i słupek teraz ratuje gości. Kołesnykow. Dalekie podanie, dobre przyjęcie, będzie szansa. Taczak! Broni Długosz, nie ma dobitki, jeszcze zamieszanie, Lisowski. Dobrenko. Dalekie podanie, dobre przyjęcie teraz Grzegorza Makala. Kożuszkiewicz. Kożuszkiewicz utrzymuje się przy piłce, ależ kapitalnie to zrobił Krzysztof Kożuszkiewicz, 2-0 dla gości. Fantastyczna bramka Kożuszkiewicza. No i podopieczni Adriana Citki prowadzą już dwoma bramkami.
Solecki, Douglas. Cierpliwie teraz wymieniają piłkę leszczynianie. Cały czas z lotnym bramkarzem, drużyna gospodarza, Solecki. Strata piłki, Kołesnykow, pusta bramka! Trzeci gol dla Jagiellonii Białystok. No to była formalność teraz w wykonaniu Aleksandra Kołesnykowa i mamy 3-0 dla Jagiellonii. Solecki. Douglas! Ależ uderzenie! Douglas Neuzlik Ferreira, jest gol, ósme trafienie tego zawodnika. Pół minuty do końca tego spotkania, no musieliby jak najszybciej zdobyć bramkę, broni Dobrenko Kołesnykow. Jest faul i to będzie przedłużony rzut karny. Jest gwizdek. Gryko czy Długosz? Gryko! Broni Długosz. I Waldo zablokowany. I mamy koniec tego spotkania. MOKS Słoneczny Stok na pewno no dosyć niespodziewanie wygrywa z grupą inwestycyjną Malepszy Arth Soft Leszno 3-1. Spotkanie Grupa Inwestycyjna Malepszy Arth Soft Leszno 1, MOKS Słoneczny Stok Jagiellonia Białystok 3. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Bartosz Gruszczyński i życzę spokojnego wieczoru.